Jeju, jak tu ładnie!
Dzień czwarty, ferrata deszczowo-wodospadowa.
Sorrosal.
Dzisiaj zamiast rozgrzewki jemy buły. W sumie prawie jak rozgrzewka. I lecimy na Szczecin. Zbliżamy się już do ferraty dwugodzinnej, wzdłuż kanionu, w którym płynie rzeka i są wodospady. Naszym oczom ukazuje się oto taki właśnie wodospad. Wodospad Sorrosal i początek ferraty. Już widać trochę drabinek. Początek ferraty rozpoczyna się drabinką, a później już będzie tylko ciekawiej. Temperatura bardzo pozytywna, około 14 stopni, ale słoneczko powoduje, że jest bardzo ciepło i przyjemnie. Mamy nadzieję, że deszcz nas nie zastanie. Mamy na to całe 50%. Tymczasem ruszamy.
W życiu takiej ładnej ferraty nie widziałem.
No i szczyt ferraty, a nawet trochę wyżej niż szczyt, bo <laughs> szczyt na drzewie. Jak tam panowie się podobała ferrata?
Super.
Trzymaj, trzymaj.
Super. Jedna z lepszych, na jakich byłem w życiu. To znaczy ładna.
Ja wchodzę w te ferratki.
To się odepnij.
Łapać się.
No, nie przypieprzę taki.
Uhu.
Już myśleliśmy, że szczytowaliśmy. A tu ferrata dalej idzie. Kawalątek zejścia. No to proszę. No już tym razem definitywny koniec. Była tabliczka Finito della Ferrata.
Miejsce na biwak. Znowu kolejne.
Już całe żarcie zjedzone. A tu takie piękne miejsce.
Tutaj ognisko. Tam namiot. Głośniki na drzewach porozstawiane. Takie miejsce.
Koniec? Koniec? Definitywny koniec. Witamy z Parku Narodowym Ordesa. Idziemy na wodospad Cabello. Jest tu całkiem podobnie jak w Yosemite. Też jest taka dolina pośród gór, wzgórz. To nawet wygląda jak Half Dome. Oczywiście no inaczej, no ale jakbym miał porównywać do czegoś, gdzie już byłem, to chyba najbliżej właśnie temu jest do Yosemite w Kalifornii. Mamy 9 km w jedną stronę do jakichś fajnych wodospadów. Na tabliczce było napisane, że niby 3 godziny. My mamy zamiar to w półtorej zrobić. Jeżeli będzie tak płasko i tak ładnie jak teraz, no to mamy taką szansę. Także lecimy. Dzisiaj również podążamy biało-czerwonym szlakiem. Okazało się, że biało-czerwony szlak biegnie z nad oceanu do Morza Śródziemnego przez całe Pireneje. Tak też jest to całkiem długi, bardzo piękny i widowiskowy szlak. Ma coś koło 600 km długości. Naprawdę warto się nim wybrać. Tymczasem my idziemy tylko jego skrawkami, ale i tak jest naprawdę zjawiskowy. No i dochodzimy już do końca. I pogoda w górach lubi się zmieniać. Zaczął padać deszczyk z takim jakby pseudo małym gracikiem. Tego nie widać za bardzo na filmie, ale się zimno zrobiło. No, w każdym razie jest to naprawdę ładnie. No i doszliśmy. Pogoda się skiepściła. Będziemy wracać.
No i już jesteśmy przy samochodzie. Trochę popadało gradu, śniegu. Niektórzy przemoczeni, niektórzy mniej, ale raczej wszyscy mokrzy.
Przeszła jedna burza, przepadało, nie? I druga przyszła, to już orać, to już wszystko zaczęło przemakać.
No, to się zbieramy i do domciu.
Czyste.
Czyste niebo, pięknie się zrobiło.
Tam zobacz. Niebieski.